Tak brzmi Wiedeń w okolicy Placu Mozarta. Tak brzmi Wiedeń w okolicy Placu Mozarta. cztery K, sześćdziesiąt klatek na sekundę. cztery K, sześćdziesiąt klatek na sekundę. Drugi raz powiedziałam to ze wzmocnieniem głosu. A teraz wzmocnienie głosu zostało wyłączone.
Nie, tak wiesz, zapytam z czysto H R-owej perspektywy, tak wiesz, zarządzania.
Powiem ci tak, nikt, nikt w tej firmie przez, przez to, że
Wiesz, yy...
A czy powiedzieliśmy, że nie zrobimy?
Słucham?
Czy powiedzieliśmy, że nie zrobimy
Nie, ale no, no nie, ale wiesz, no na razie jest jakby temat otwarty.
Kolumnę i tak też się stało. Kolumna pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej, czyli kolumna poświęcona jest Trójcy, stąd też u szczytu tej kolumny widzimy symbol Trójcy Przenajświętszej. A tak naprawdę pod cesarzem widzimy tą kluczową, ważną scenę, scenę pokonania dżumy.
Vivo X dziewięćdziesiąt Pro ma oczywiście świetną stabilizację obrazu. Nie wierzysz? Patrz tu. Genialne, prawda? W rozdzielczości cztery K i sześćdziesięciu klatkach na sekundę również mogę skorzystać ze stabilizacji obrazu, ale jej stopień jest nieco mniejszy, co chyba widać. Teraz nagrywam to samo. osiem K, dwadzieścia cztery klatki na sekundę bez stabilizacji. Tutaj widać nawet, jak trzęsie mi się ręka, co dopiero kiedy ćwiczę na tej piekielnej maszynie. Tutaj nagrywam w rozdzielczości osiem K i z powiększeniem dwukrotnym, ale mogę pojechać jeszcze dalej.
Aż do dziesięciu. Tylko brak stabilizacji niestety tutaj daje się we znaki. Z ultrastabilizacji mogę korzystać w sześćdziesięciu klatkach na sekundę w rozdzielczości Full H D. Mam tutaj do dyspozycji także linię poziomą, która nawet kiedy kręcę telefonem, utrzymuje horyzont. Niesamowite. Widziałam to już w Vivo X osiemdziesiąt Pro i niezmiennie mi to imponuje.
Nadal istnieje.
cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę.
A może oznaczam. Masz Instagram w ogóle?
Kilkakrotnie zmieniała swojego właściciela w końcu od szesnastego wieku Habsburgowie zakupili sobie tutaj teren na samodzielnie i stworzą miejsce na polowanie. Przybywają tutaj na polowanie i książę, arcyksiążę i cesarz i ekskluzywne miejsce, które otoczone było murem.
Zoom dziesięciokrotny.
Jak można sobie to wyobrazić, to wzgórze zawsze istniało na moment kilkadziesiąt metrów wysokości, na tym wzgórzu na początku dawien dawna stał po prostu młyn.
To jest maks.
Stał młyn, cały czas znajdowały się oranżerie, znajdowały się winnice. Generalnie
Czy życzysz sobie może nazwę? Nie, nie to.
Eee.
Słuchajcie, nie zdążymy zobaczyć sobie ssaka, no naprawdę jak możecie w drodze.
Kogo nie ma w takim razie? A jest chyba dwanaście.
Nie, jest, jest, jest.
To ja nie wiem, to cudowne rozmnożenie czekoladek.
We go like this all the way down the rack. I'm not a professional riddler, but the guys who do this do it very, very fast. It's really impressive, just like chak, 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 chak. And if they would spend an eight hour
Dobrze, że nie wypuścił telefonu.
And if you look here, there's this round opening. The wine would flow out here if you needed it, and you could gather it on the other side and bring it somewhere else. So these were the openings that are in these cisterns. They're not bigger than that.
cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę i włączona standardowa stabilizacja obrazu.
Full H D, sześćdziesiąt klatek na sekundę i włączona ultrastabilizacja obrazu. I nie mamy dalej latarni. Co to się stało?
Nie wiem. <laughs> Ciekawe, czy jest parkowy Wi-Fi.
No zobacz. No nie, bo to sobie nie ponagrywam. Frontowym aparatem mogę nagrywać maksymalnie w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p i w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Mam tutaj do dyspozycji także H D R oraz, co ciekawe, zoom. Dwukrotny. Dla porównania ta sama scena, ale nie włączyłam H D R. Tryb standardowy, bez żadnych ulepszeń. tysiąc osiemdziesiąt p i trzydzieści klatek na sekundę. Nagranie nocne w trybie H D R tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesiąt klatek na sekundę. Teraz włączyłam tryb, który wycisza dźwięki otoczenia. Niestety nie mam żadnego sposobu, żeby zobaczyć, jakie właściwie daje efekty, tak więc przekonam się o tym, jak będę słuchać nagrania. Nagranie nocne z włączonym H D R tysiąc osiemdziesiąt p i trzydzieści klatek na sekundę. Teraz to samo, ale wykorzystuję tryb stabilizacji twarzy. To oznacza, że moja twarz będzie zawsze w centrum kadru, bez względu na to, czy poruszam telefonem, czy nie. Teraz cały czas idę. Tutaj ciekawostka. Mogę nagrywać oczywiście dwoma aparatami na raz, ale w dwudziestu siedmiu klatkach na sekundę. Full H D, tak jak teraz, lub siedemset dwadzieścia p.
Ogród, który został zaplanowany jeszcze
Zadaniem trybu Cinematic jest odcięcie mnie od tła i myślę, że w tej sytuacji wygląda to bardzo dobrze. Teraz tryb bardzo podobny, ale nazywany trybem naturalnym. Wzmocnienie głosu i ultrastabilizacja nagrania szeroko.